Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Janina Dziubińska, prezes Rawskiego Stowarzyszenia Amazonek. Witam Panią.
Witam bardzo serdecznie, witam miłych słuchaczy.
Pani Janino, rawskie Amazonki obchodzą właśnie jubileusz dziesięciolecia powstania stowarzyszenia. Proszę powiedzieć, skąd pomysł, jak on się narodził, jakie były początki, no i w jakim celu zaczęłyście się, panie, stowarzyszać?
Powiem tak, to króciutko może, ale to była droga dość trudna, z tego względu, że wiadomo, rak piersi to jest bardzo poważna, trudna choroba, o której
Bo wejdę w słowo. Wyjaśnijmy na początku. Sformułowanie, określenie Amazonki w kontekście właśnie stowarzyszeń, w kontekście właśnie choroby.
powiem tak, Amazonki, nie wszyscy wiedzą, właśnie o to chodzi, że trzeba to wyjaśnić, bo nieraz zadaję pytanie sama ja. Czy wie pani, czy wie pan, czy, no bo z różnymi ludźmi rozmawiam, kto to jest Amazonka? No, dużo osób mówi, tak, wiem, a kto to jest? A to jest kobieta, która choruje na raka piersi, jest po mastektomii i te kobiety są zwane Amazonkami. Tak, ale są osoby, które mówią Amazonka, no pewnie, że wiem, a to kto jest, ja się pytam. To jest osoba, która jeździ na konikach. Aha, wiem, tak, też jeździ, oczywiście, bo to jest prawda.
Też prawda.
Ale Amazonki, my, to są osoby, które chorują po prostu na raka piersi.
No więc właśnie. I skąd pomysł? W jakim celu? Jakie były początki?
Pomysł, powiem szczerze, nie chciałabym się chwalić, ale tak było. Po operacji mojej, to było już 23 lata temu, w tej chwili, moim marzeniem, najprostszym, najskrytszym marzeniem było to, żeby założyć jakiś klub, bo nie wiedziałam, jak to się nazywa, bo takich osób na pewno jest dużo. Wiem, że dużo, bo w szpitalu jednak jak się człowiek znajduje, obserwuje. Obserwuje życie i mówię, kiedyś będąc w przychodni w Rawie Mazowieckiej, tak, bo o to chodzi, zapytałam pielęgniarki, proszę panią, czy pani wie, może ktoś chciałby założyć jakiś klub, ale jaki? O co pani chodzi, pani Janino? Ja mówię, o to mi chodzi, że chciałabym, żebyśmy się spotykały, większa część osób nas, znaczy kobiet, żebyśmy porozmawiały, żebyśmy się wspierały.
Po operacji.
Po operacji, tak. I to moje marzenie się spełniło w taki sposób, że właśnie pielęgniarka mi podpowiedziała, pani Janino, jest taka osoba, która się tak samo interesuje jak pani, żeby założyć właśnie, no nazwijmy to klubem. I tak było.
Proszę pani, tak było, zadzwoniłam do tej pani, bo dostałam telefon od pielęgniarki. Pani Basieńka Papież, wspaniała koleżanka, właśnie była też po mastektomii, czyli po operacji piersi. I dlatego żeśmy się zaczęły spotykać najpierw po prostu dwie, rozmawiając, później 3, 5, 6 i tak dalej, aż do 15 osób. Gdy było nas 15 osób, to już jest dużo. I wtedy myślimy, no właściwie przydałoby się stowarzyszenie.
I wejdę teraz w słowo i dopytam, bo za chwileczkę oczywiście wrócimy do tego etapu, kiedy już była wystarczająca ilość osób, aby stworzyć stowarzyszenie. Czułyście panie taką potrzebę, aby się spotykać? I proszę powiedzieć, jaka była idea tych spotkań? Bo pierwsza myśl, która przychodzi, to wspieranie się. Ale myślę, że to nie był jedyny powód.
Powodów to by tutaj było kilka, ale to są takie wspaniałe powody, bo my jak się spotykamy właśnie w tej chwili, już będąc w stowarzyszeniu, to tak jak pan powiedział, owszem, wspieramy się, rozmawiamy, u którego lekarza, może jest lepiej, może jest gorzej, wiadomo, że to jest różnie, oczywiście, to jest bardzo, bardzo trudny temat, że tak powiem, ale po to się wspieramy, żeby po prostu jest taka integracja, bo nie wszystkie osoby przychodzą do nas, do stowarzyszenia, nie wiem, boją się czasem wejść, nie chcą przyjść, bo martwią się, jak ja pójdę tam, to co my będziemy robić, może się wstydzą też, tak, oczywiście nie ma się czego wstydzić, bo trzeba rozmawiać na ten temat i ja powiem szczerze, że jak przychodzą panie do stowarzyszenia, to najpierw z taką niepewnością, bo każda pani, która przyjdzie, musi opowiedzieć o sobie, jak to było, gdzie miała operację, kto jej robił, nawet który lekarz, bo lekarzy jest bardzo różnych i bardzo są różni, są wspaniali, ale też jest wiadomo, jak to w życiu.
Może się wstydzą?
Życie nam nieraz płata figle, więc chcemy iść do pana doktora Iksińskiego, a tu Y był wspanialszy, bo koleżanka powiedziała jedna, druga, piąta i wtedy, proszę pani, my właśnie w ten sposób rozmawiamy, a to o rehabilitacji, a to o nowoczesnym leczeniu, bo ja 23 lata temu było troszeczkę inne leczenie, chociaż tak, była też i chemia, radioterapia, tak jak i teraz, ale jest wiele innych takich nowych zabiegów, o których czasem no, my nie wiemy, bo to trzeba też śledzić to na bieżąco. Ważne jest, że osoby, które przychodzą, przychodzą chętnie, bo one wychodzą z uśmiechem, one nie są zmartwione, bo nie jedna po prostu jakaś choroba trudna, że musi iść do psychologa, a musi koniecznie, bo sama sobie nie daje rady, nie rozmawia w domu z rodziną, bo się boi, bo się wstydzi. Było tak też, proszę Państwa.
Nie ma być może też zrozumienia, a bez wątpienia o to zrozumienie wśród właśnie pań, które przeszły tę samą albo powiedzmy chorobę, tę samą drogę, no bez wątpienia wydaje się, że jest łatwiejsza.
To jest właśnie trudny temat naprawdę i w rodzinie, bo nieraz ktoś by chciał pomóc, nie wie jak się odezwać, bo osoba chora, jeśli jest taka, może gaduła jak ja, bo ja jestem gaduła, jak to słychać, powiem, ja nie miałam problemu z rozmową z dziećmi, bo jak komu nie mam powiedzieć, jak nie dzieciom, prawda?
No tak, ale to są bardzo indywidualne już sytuacje, tak jak pani przed chwileczką powiedziała, prawda?
Tak, tak, tak,
I właśnie, no, czyli wspieracie się. Proszę powiedzieć, czy również zapraszacie, powiedzmy, specjalistów różnych dziedzin, bo tak sobie wyobrażam, że zapewne tak jest.
tak.
Od lekarzy po psychologów. Zresztą, no, jak to wygląda właśnie od tej strony?
Proszę pana, jeśli się spotykamy, bo wiadomo, zarząd w każdym stowarzyszeniu jest, najpierw spotyka się zarząd i sobie tu ustalamy, słuchajcie dziewczynki, co my teraz możemy tu na następne spotkanie dla naszych koleżanek zrobić. O, i przydałby się.
A jak często się spotykacie tak w ogóle?
Spotykamy się raz w miesiącu, co drugi wtorek. Znaczy nie, przepraszam, drugi wtorek każdego miesiąca.
Mhm. Mhm.
Tak się spotykamy. Czy to jest lato, czy urlopy są, nieważne, spotykamy się co miesiąc. W każdym bądź razie i ustalamy z tym zarządem, słuchajcie dziewczyny, co by tu zrobić teraz, może psychologa, o tak, koniecznie. Może jakiegoś rehabilitanta, oczywiście, jak najbardziej. Może onkologa, tak, i to proszę Państwa, nie wszyscy na raz, bo nie dalibyśmy rady, ale umówiwszy się z lekarzem, przychodzi do nas i wiadomo, opowiada no, na temat mastektomii, na temat, co nas interesują, tak, a tematów jest bardzo dużo i pytań jest bardzo dużo.
Odpowiada na tematy, które was interesują. Mhm.
A lekarz, który jest, no wiadomo, specjalistą, może odpowiedzieć na wiele, wiele spraw, na które i nas interesowały, bo nie wszystko po prostu wiemy, prawda, o nowoczesnym badaniu, o nowoczesnych jakichś lekach, no nie wiemy, bo skąd. W każdym bądź razie spotykać się trzeba i nie tylko, bo się spotykamy z policją, spotykamy się z jakimiś no, osobami, które na przykład fryzjerzy, kosmetycy, bo to dla nas jest też ważne, bo dziewczyny po chemii wiadomo, że są też, mają, proszę Państwa, włosy wychodzą, trzeba jakąś peruczkę, no jaką tą perukę, ktoś musi nam doradzić, nie pierwsza lepsza, żeby to jakoś wyglądać. Bo dziewczynki się zmartwią, kobiety się martwią właśnie tym, że ojej, nie mam włosów na głowie, co to teraz będzie? Nie, to się nie ma co martwić, bo są piękne peruki, są piękne chusteczki, nawet gdy bez peruczki są dziewczyny, naprawdę nie powinny się tym martwić, bo to nie jest zmartwienie nasze, że jestem chora na raka.
Ale przede wszystkim powiem tak, no są panie, są koleżanki, które podpowiedzą. Tak jak przed chwileczką no, ta sytuacja, o której pani mówi, to rzeczywiście czasem nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo ważny, jak bardzo istotny jest Ten dotyk przyjaciółki, przyjaciela w tej trudnej sytuacji do czasu, do momentu, kiedy nas to nie dotknie.
Tak, tak.
Chociaż czasem trudno jest w takich kategoriach myśleć, no bo cóż, no przecież wydaje nam się, że mamy tego świadomość, mamy wyobraźnię, a jednak. A proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o to środowisko, o środowisko Amazonek, jeżeli chodzi na przykład o, nie wiem, województwo łódzkie. Czy macie też jakąś taką swoją organizację, która zrzesza kluby? Czy kluby, stowarzyszenia funkcjonują li tylko, no, powiedzmy, w takim oderwaniu?
Stowarzyszeń łódzkich, stowarzyszeń Amazonek jest 13.
W województwie łódzkim.
I my w województwie łódzkim, tak, i szefową naszą jest przemiła pani prezes Ewunia Maciejewska, która właśnie bardzo często organizuje spotkania tych właśnie klubów, gdzie są organizowane również spartakiady. Na tych spartakiadach występujemy, bierzemy udział w różnych sportach. Różnimy się tym, że po prostu każda by chciała wygrać. No niestety, ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać.
No jak to w sporcie.
Jak to w sporcie, tak, ale jest to cudowne spotkanie. To jest tak jak jedną rodzinę właściwie tworzymy, gdy się spotkamy wszyscy. Teraz jest 16 września Spartakiada w Tomaszowie Mazowieckim. Też bierzemy udział, Rawa Mazowiecka między innymi. Bo nasza pani Ewunia właśnie, pani prezes, to tak się nazywa Łódzkie Stowarzyszenie Amazonek, jest całą szefową Unii Łódzkiej Amazonek. Tak to się nazywa. Także często się spotykamy właśnie na Spartakiadach, bo co roku robimy Spartakiady, w każdym roku inne stowarzyszenie i
Czyli można powiedzieć, pani Janino, że wasze spotkania, spotkania Amazonek, w tym momencie rozmawiamy o Stowarzyszeniu Amazonek Rawskich.
tak.
Natomiast no, to ma szerszy wymiar, prawda? To rzeczywiście takie spotkania wykraczające poza, powiedzmy, Rawę Mazowiecką, poza te najbliższe miejscowości. Czyli no, jednocząc się, tworząc jeszcze większą strukturę, bez wątpienia więcej możecie.
Rawskie Amazonki oczywiście też biorą udział w tych różnych takich spotkaniach. Też organizujemy, nasza przykład Spartakiada była w 2018 roku. Wszyscy przyjechali z tych poszczególnych klubów.
Zapraszamy też nasze władze miasta, bo chodzi o to, że władze miasta nam bardzo, bardzo pomagają. Bez władz po prostu no, trudno by było pracować między nami, nawet no, robiąc jakieś spotkanie, czy grilla, czy wigilię. Wiadomo, że potrzebne są pieniądze, prawda? Natomiast chodzi mi o to, że nasze Amazonki są wspaniałe dziewczyny. Jest nas 32 osoby. Było nas więcej, ale niestety odchodzą. Odchodzą, 10 dziewczyn odeszło. I to jest trudna sprawa, bo nie każdy może brać udział w takiej spartakiadzie w sensie, że 3 osoby są zawsze delegowane do tego, żeby jakaś gra w piłkę, jakieś przeskoki, jakieś worki, jakieś coś, zależy kto, jak dana osoba to...
Ze zdrowiem po prostu.
Tak, to jest wszystko dla zdrowia, ale my się cieszymy, że my jesteśmy potrzebne, że my się bawimy, że my właśnie bierzemy udział właśnie w takich różnych konkursach. To jest dla nas bardzo ważne, bo przeważnie to się potrafimy też i martwić, ale nie zawsze właściwie, bo powiem szczerze, że kiedy się spotykamy na naszych spotkaniach, to są też i jest bardzo wesoło właściwie, bo jest i ciasto, jest i kawa, czasem właśnie zapraszamy, jak mówiłam, lekarza czy psychologa i to jest nam bardzo potrzebne, bo my same sobie no może nieraz nie potrafimy radzić. I widzimy to w ten sposób, że ktoś jak przyjdzie, nawet z innego stowarzyszenia, zapraszamy też osoby, więc na przykład diabetyków, to powiem szczerze, że to jest bardzo potrzebne i bardzo wtedy się wspieramy.
Pani Janino, no, można rzeczywiście słuchać Panią przez bardzo długi czas i z wielką taką przyjemnością, bo empatia, która właśnie płynie od Pani, no jest dominująca, jeżeli chodzi o ten przekaz. Ale na koniec naszej rozmowy proszę powiedzieć, jeżeli ktoś, jakaś pani chciałaby zapisać się albo przyjść na spotkanie Stowarzyszenia Rawskich Amazonek, to proszę powiedzieć, jak i gdzie. Gdzie ma przyjść?
No tu nie ma wielkiego problemu, bo w zasadzie powiem, że Rawskie Stowarzyszenie Amazonek już jest w Rawie Mazowieckiej tak trochę znane. No ponieważ jestem, jak tu pan powiedział, prezesem, tak, i to robię bardzo chętnie, bo ja to tak zawsze z serca mówię.